Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was na kolejnej lekcji Szkoły Sobotniej, która została przygotowana na bazie Pisma Świętego oraz materiału GraceLink przez rodziców i wolontariuszy z grupy facebookowej Skarbnica. Nie jesteśmy w stanie się sami ochronić, tylko Pan Bóg może nas uratować. O tym jest dzisiejsza lekcja. A co wspólnego ma z tym lew i niedźwiedź? Zobaczcie, zapraszam Was dalej.
Dzisiaj spotykamy się na dworze, ponieważ będziemy robili konkurs biegu. Konkurs ten ma pokazać, że pasterze powinni być cisi i szybcy. Dzisiaj jako pierwsza wystąpi Zosiunia.
Czas start! dwadzieścia sekund.
Kolejna wystąpi Agatka.
Czas start! dwanaście sekund.
I na koniec wystąpi Dorotka.
Czas start! dwanaście i pół sekundy.
Nasze przesłanie na dzisiaj brzmi:
Pasterze powinni być cisi i szybcy.
Nasz dzisiejszy werset pamięciowy. Pan jest pasterzem moim, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Psalm dwudziesty trzeci, werset pierwszy i drugi.
Zaśpiewajmy razem pieśń.
Nie ma nikogo jak Jezus, nie ma nikogo jak On. Nie ma nikogo jak Jezus, nie ma nikogo jak On. Patrzę, patrzę, nie ma, nie ma, szukam, szukam, ale nie ma, nie ma. Krążę, krążę, nie ma, nie ma, nie ma nikogo jak On. Nie ma nikogo jak Jezus, nie ma nikogo jak On. Nie ma nikogo jak Jezus, nie ma nikogo jak On.
Spróbujcie wybrać jedną osobę w tym tygodniu, którą widzieliście na dzisiejszym nagraniu, albo będziecie jeszcze widzieć, i spróbujcie się za nią szczególnie modlić o Boże prowadzenie i błogosławieństwo. Nie ma nic lepszego, jak wsparcie drugiej osoby w modlitwie. My też teraz pomódlmy się.
Panie Boże, dziękujemy za to, że możemy razem czytać i uczyć się historii z Pisma Świętego. Dziękujemy, że dałeś nam Biblię i prosimy o Twoje prowadzenie i o to, żebyśmy ufali Tobie niezależnie, co będzie się w naszym życiu działo. Bardzo Cię o to proszę. Amen.
Witajcie dzieci. Jestem wujek Marcin i chciałbym dzisiaj opowiedzieć wam o królu Dawidzie, jednak zanim został jeszcze królem. Muszę wam powiedzieć, że gdy był chłopcem, to jak na tamte czasy zajmował się naprawdę zwykłym zajęciem. Mianowicie był pasterzem owiec. Te wełniane zwierzątka były jego przyjaciółmi. Nieustannie z nimi przebywał. Gdy nadchodziła noc, to nieraz spał razem z nimi, aby je ochraniać, natomiast w ciągu dnia prowadził je na zielone pastwiska. Tutaj akurat są takie bardziej żółte, ale też by się nadały. Dawid musiał również codziennie prowadzić owieczki nad takie ciche i spokojne wody, gdzie mogły się bezpiecznie napić. Dawid nie czuł się samotny ani przestraszony, ponieważ tak samo jak on troszczył się o owce, to wierzył, że Bóg troszczy się o niego, że to Bóg jest jego pasterzem. I Dawid nawet napisał taki piękny psalm dwudziesty trzeci, gdzie między innymi napisał: Pan jest pasterzem moim. Dawid pisał wiele pieśni właśnie przy tych chwilach, kiedy opiekował się swoimi owieczkami i również często na takie wyprawy z owcami brał dwie rzeczy. Harfę, przy której mógł grać i śpiewać i tworzyć właśnie piękną muzykę, piękne pieśni, które dzisiaj nazywamy psalmami, ale brał również kamienie i proce, ponieważ zdawał sobie z tego sprawę, że niejednokrotnie będzie mu przychodziło bronić tych owieczek, ponieważ mają one wielu naturalnych wrogów. I tak pewnego dnia, gdy Dawid spokojnie grał na harfie, nagle usłyszał podejrzane szmery. Okazało się, że był to najprawdziwszy dziki lew. Gdy Dawid zobaczył, że rzucił się na jedną owieczkę, szybko odłożył swoją harfę, po czym wziął do ręki procę i te gładkie, piękne kamienie wycelował w lwa, trafił go, po czym szybko dobiegł do niego, aby wydrzeć mu owieczkę z pyska i pokonał go własnymi rękoma.
Dawid po takich różnych doświadczeniach, właśnie w tym psalmie dwudziestym trzecim napisał również takie słowa: chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Innym razem, gdy zdarzyło się, że Dawid wyprowadzał swoje owieczki na takie żyzne pagórki, to okazało się, że na te owieczki czyhał groźny, wielki niedźwiedź. Gdy chciał już pochwycić jedną owieczkę swoją wielką łapą, to Dawid, gotowy, zawsze czujny, wziął swoją procę, wziął znowu kamień, wycelował i trafił niedźwiedzia prosto w głowę, po czym ten padł trupem na ziemię. I tak Dawid zawsze troszczył się o swoje owieczki. Podobnie Bóg troszczy się o swoje owieczki, czyli o, o nas, o tych, którzy idą za Nim. Tego wieczora Dawid mógł bezpiecznie wrócić razem ze swoimi owieczkami do zagrody. Gdy wprowadzał je tam, to wszystkie jeszcze raz przeliczył. Jeżeli któraś była ranna, opatrzył ją, a gdy któraś nie była zdolna dojść w ogóle do zagrody, to Dawid brał taką i niósł na własnych rękach. Po takich doświadczeniach Dawid również w tym psalmie dwudziestym trzecim mógł napisać takie słowa: Zaprawdę Twoja dobroć i miłość pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe dni.
Ciekawa historia, prawda? Słyszałaś ją wcześniej? Kim jest dobry pasterz w tej historii? To Pan Bóg. Zgadza się. A kim są baranki Boże? My nimi jesteśmy. A do której postaci z tej historii możesz siebie dopasować? My jesteśmy właśnie tymi barankami. Jaka jest dobra wiadomość dla nas z tej historii? Nie potrafimy sami się ochronić, ale Pan Bóg nas uratuje. Biblia zawiera wiele fragmentów, które porównują nas właśnie do owiec. Możecie teraz sięgnąć po wasze Biblię i zajrzymy do niektórych z nich. A ja poproszę moich pomocników o odczytanie tych wersetów.
Pierwsze Piotra dwa dwadzieścia pięć. Byliście bowiem jak owce zabłąkane, ale teraz nawróciliście się do pasterza i stróża waszych dusz. Jana dziesięć dwadzieścia siedem.
Moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je i idą za mną.
Ezechiela trzydzieści cztery, jedenaście.
Bo tak mówi wszechmocny Pan. Oto ja będę szukał moich owiec i troszczył się o nie.
Księga Izajasza pięćdziesiąt trzy, sześć.
Wszyscy zbłądziliśmy jak owce. Każdy zboczył na własną drogę, a Pan na niego włożył nieprawość nas, nas wszystkich.
Psalm setny, werset trzeci.
Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On nas uczynił, a nie my sami siebie, abyśmy byli Jego ludem i owcami Jego pastwiska.
Co te wersety mówią nam o Panu Bogu? Mówią nam, że On nas kocha, że się o nas troszczy i że nigdy nic nie oddzieli nas od, od Niego. Jak czujesz się, wiedząc, że Pan Bóg o ciebie się troszczy? Chyba jesteś szczęśliwy, co? Szczęśliwy i spokojny, bo wiemy, że Pan Bóg zrobi dla nas to, co najlepsze. Może nie do końca czasem nam się to spodoba, ale zrobi to, co najlepsze. W jaki sposób ta wiedza, którą właśnie się dowiedzieliśmy, nauczyliśmy, może pomóc nam, kiedy mamy jakąś pokusę albo chcemy zrobić coś złego? Możemy być pewni, że Pan Bóg już dawno znalazł rozwiązanie na nasz kłopot. To jest super, nie? Możemy razem jeszcze raz powiedzieć: nie potrafię sam siebie ochronić. Jezus mnie uratuje.
Jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Psalm dwudziesty trzeci, pierwszy, werset pierwszy i drugi.
Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą.
Boża miłość jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Boża miłość jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą.
Bardzo się cieszę, że dotrwaliście do końca lekcji. Życzę Wam bardzo miłego jeszcze dnia. Zapraszam do wsparcia inicjatywy tłumaczenia i korekty tych podręczników. Zostały nam jeszcze cztery lata do wydania i będziemy bardzo wdzięczni. Można nas wesprzeć w linku poniżej. Zapraszam. Do zobaczenia. Cześć!